Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Fix sobie kupił nowy klucz dynamometryczny. Do tej pory miałem T2, czyli duży, od 40 do 210 i mały, tutaj było jak od 6 do 30. Czyli brakowało troszeczkę po środku, tak? Tu jest do 30, tu było od 40. Czyli jak trzeba było coś dokręcić, na przykład momentem 35, no to brakowało. I trochę mnie to denerwowało, powiem wam szczerze. Bo tu nawet jak jest 40, no to on wtedy jest zupełnie odkręcony. I jakoś nigdy nie miałem pewności, gdzie dokładnie się zaczyna to 40. No niby tu, no ale jakoś tak byłem niepewny. A teraz pięknie będzie, bo jest od 20 do 100. Czyli na przykład jak sobie będę dokręcał korek spustowy, no to elegancko sobie nastawię na 40, co będzie tutaj mniej więcej w połowie stawki i będzie luks. Nie wiem, czy to porządna firma, czy nie. Oczywiście nie jest to żadna reklama, no ale z tego co słyszę, na taki użytek amatorski, a nawet się chwalą, że to seria profesjonalna, no taki użytek codzienny, amatorski wydaje mi się luks. I w ogóle wykonanie. I w ogóle mam wrażenie, że, bo to jest w ogóle jakaś nowsza seria, tutaj były takie rączki z pomarańczowymi dodatkami, a tutaj w ogóle cała ta rączka wydaje się być porządniejsza. Taki model, ten mniejszy to taki model i ten największy taki model. Ten jest w ogóle, jak widać, lekko krótszy i to też jest fajniejsze, no bo jak na przykład leżę pod autem, no to tym dłuższym ciężej jest kręcić. Zobaczymy, ale powiem wam, że lubię takie pierdoły w garażu. Trzeba jeszcze pamiętać i mieć świadomość, że ten mały klucz, który jest do 30, jest na małe nasadki. I bywało tak, że potrzebowałem przykręcić coś powiedzmy momentem 30 Nm, ale akurat potrzebowałem użyć dużej nasadki. Te duże to są chyba półcalowe, tak? No to musiałem kupić taką przejściówkę. No i teraz jestem w stanie użyć dużej nasadki, na przykład 17. Dzięki, trzymajcie się.